Cześć, siemaneczko, z tej strony Krystiano 5819 Live, a kto inny no. Ja, oczywiście, że ja. Fine ski jumping pierwszy raz na moim kanale. Pierwszy raz. Jestem zaskoczony, że ja to nagrywam, ale nagrywam. I to może być piękne. Jak my to nagrywamy. No przecież to jest niemożliwe, że my to nagrywamy. Będziemy skakać na Biggetcie, a kolejny odcinek będziemy skakać na Biggetcie, jak będzie 5000 łapek w górę, a jak będzie 1000, a jak 3000, jak na 1000 to Zakopane, a jak 2, jak 3 to będzie Vikersund. O. A na razie trening, trening. Tak jak mówiłem, mam trochę, pozarabiałem troszkę, mamony, mamona wraca, Sianko wraca. No i Planica. Planica jest największą skocznią, <laughs> oprócz Bigetsa, tylko że w kosmosie. Tam co wolno jeżdżą, nie tak jak w DSJ, nie? Na szczęście tutaj reklama się nie włączy, nie? Bo ja w tą grę grałem i trzeba też trochę... Jak to? No, dobrze jest sesja treningowa. Już myślałem, że coś znowu ja nakręciłem, ale nie, tym razem nie. Uuu, mega! Nie no, żartuję. Słabiutko. 50. miejsce. Nawet miejsca nie ma tutaj. Pierwszy raz. Chyba nie. <laughs> Jak chcecie wiedzieć, nie umiem skakać na mamutach. Jak coś to kosmos. Kosmos. Ej, nawet do 200 nie doleciałem. Co ja? Nie ma formy. Nie ma formy. Nie ma. To trzeba powrócić do tej formy. Ale jak? Dobra. Szkoda, że nie ma Kamila. On by poleciał, ale to jest żyła, też umie polecieć. Tylko że nie pokazał jakoś w Niżnym Tagile. Nie? O, <laughs> jednak pokazuje formę. O, poleciał Piotrek. O, pierwszy raz. Pierwszy raz. Podniosę puchar. Jest. Ciekawe, czy to był tylko przypadek, że dobrze się wybiłem z progu w ostatniej chwili, nie? Bo ja się w ostatniej chwili wybiłem. Tak to nie umiem w ogóle na tym skakać na planicy.
Tak, to był przypadek. To był... Ej, ja nawet nie dolecę do tego, do czerwonej linii. To był przypadek. To tylko mogę powiedzieć. To był przypadek. A dlaczego? Tego nikt nie wie. Uważałem Piotrka za dobrego, a on nie jest wcale dobry. On jest słaby. Ty może... O. Słabe umiejętności mu dali. Słabe. Komputer musi się bardziej postarać, bo rok temu to on dobrze skakał. A nie tak jak ty mu komputer każesz. On bardzo dobrze skacze. Jak chcecie wiedzieć. A ja źle skaczę właśnie. Źle. No bo jak zawsze. Ja nie umiem skakać. Ja zawsze nie umiem skakać wcale. Ej, ciekawe, czy doskoczę wreszcie. O, jest! Doleciałem do 200 metrów. Jest, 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 jest. A teraz wam pokażę. Albo teraz wam Zakopane pokażę. A ja wiem, co będzie. Jak Zakopanego nie będzie, to będzie historyczna scena kabaretowa. Kabaretowa. Tak, sobocka scena kabaretowa będzie. Tak, właśnie tak. Sobocka scena kabaretowa będzie. Za 1000 łapek w górę to was rozbiję, co? No oczywiście. Dobra. No i tak jak mówiłem, Zakops. Tutaj trzy, myślę, że trzy skoki wystarczą. Trzy skoki wystarczą. A już wam polecam wbić pojutrze, bo pojutrze nutka nowa. Nowa nutka, wreszcie, po 6 miesiącach wróciłem. Tak, wróciłem wreszcie, nie? Tak możecie sobie zadawać. Wreszcie, wróciłem, no wow. Po 6 miesiącach. Dopiero? Dopiero 58,19? Musisz się bardziej postarać. Ale w piosenkach oczywiście, tak to... O, widzicie? Widzicie, ja nie umiem na mamutach skakać. To jest najlepsze, że ja nie umiem na mamutach skakać. Nie, na mamutach się nie da skakać. Tu będą 5 skoków, bo będzie 5 skoków. Jeszcze nam 4 zostały. Ale tak na początku czujesz, że źle skoczyłeś. Że źle po prostu skoczyłeś. O, no i się dobrze zgadza wszystko. Piotruś skoczył. No i kciuk w górę. Jeszcze albo dwa jeszcze. Dwa skoki oddamy jeszcze. Dwa skoki i kończymy. Odcinek na pięknym tle wybiorę.
O, ależ to uratowałem! Ej, naprawdę! Ty, jak ja to uratowałem! Ciekawe, jakbyśmy skakali na żywo. Tak ciekawe, które bym miejsce miał. Pewnie pierwsze. Pewnie pierwsze! Jakbym był piąty na liście startowej. A Piotrek jest trzeci. No to myślę, jakoś tak Jakub Wolny by był na liście startowej. No dobra, no bo to jest to pierwszy na liście startowej Jakub Wolny, potem jest Tomasz Pilch i tak dalej, i tak dalej. Nie chce mi się go. No to let's go, ostatni skok. Reklama. Dlaczego? Na szczęście mogę ją pominąć. Już teraz mogę ją pominąć. No i ostatni skok! Historyczny! Na Zakopcu. Kolejny uratowany. Ej, ja te skoki. Ej, tyle samo skoczyłem, ile przemody dostałem. Niemożliwe. Niemożliwe. Albo wam pokażę teraz edytor i skończymy film. O, i to będzie bardzo dobrze. No, ja nie chcę żadnego Black Friday. Za chwilę wrócę, powrócę do was. No i już jestem, wreszcie. Wreszcie jestem, no jak? Wiecie, że trzeba było trochę. No i edytor wam jeszcze pokażę. No, edytor jest bardzo fajny. Wszystko wam pokażę po kolei. Najpierw zawodników. Przyjrzyjcie się. Przyjrzyjcie się, ja tu szybko tak polecę. Tak na szybcika. O, to mój stworzony, jak coś. Zaczeka. Przepraszam. Wszyscy są. Nawet Jarosław jest! Wow! Jarosławek jest! Drużynowe to chyba każdy zna. No to ja szybko tu polecę, żeby reprezentację tylko pokazać, nie? No i poleciałem. Hugen, Hugen, CCC. Ej, a ciekawe. Ej, Francuzi mogą skakać normalnie. Mają już team. <laughs> Team Szewczenko. <laughs> Nie żartuję. Nie, żartuję. Sobie pododajemy. A to nie stać? Nie stać, no. Nie stać. Ta, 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 ta. Dobra, nie śpiewam tego. Jak to się nie da? No, daj. Ale ja nie chcę tego. Nie, mnie jest słaby.
Dobra. Michalina Zarow. Ale jestem zapytać gry. Czy to jest Michalina Zarow? Czy to jest Michalina Zarow? Mogę się zapytać? Czy to jest Michalina Zarow? Tego to ja nie wiem, na pewno nie wiem i nie będę i nie chcę wiedzieć. No dobra, to już wszystko właśnie pokazałem. Bo mi niechcący przemieniło. I na jakim tle by tu zakończyć? O, na szczerku zakończymy. No i takim właśnie sposobem się żegnam. Siema i cześć.